Siema, tutaj 012 i zapraszam was do gry Wiedźmin, ale takiej nietypowej gry Wiedźmin, gdyż jest ona zrobiona przez program do tworzenia gier RPG Maker. No i przepraszam, ale no i tak, w ogóle mam 16 minut do nagrywania, więc filmu, więc słuchajcie, o co chodzi w tej grze? Tu Geralt jeszcze pamięta wszystko, ale dobra, bez walnia w gówno. Idziemy. Witaj w samouczku gry The Witcher 12 2012. Aby poruszać się, użyj strzałek. Aby wejść w interakcję z przedmiotami lub osobami, naciśnij spację. Powiedzmy, jestem mężczyzną. Nie ma kocza. Vesemir. Witaj, Geralt. Gotowy na trening? Tak. Powiedzmy, że o niczym innym o 5 nad ranem nie marzyłem. Także myślałem, ale gdzie twoje wyposażenie? Nie ma czasu, żebyś po nie wracał. Wyjmij ekwipunek z Eskela <laughs> ze skrzyni. A czyli my po prostu... Vesemir, rzuć się w końcu, bo zasądzę ci pożądanego kopa w żyć. Dobra. No dobra, co tam mamy? Znaleziono. Jeden stalowy miecz, jeden napółcienna koszula i spirytus. I tak. Jeżeli chodzi o tego RPG Makera, dobra, wskazówka. Widać nawet, się doczytacie, słuchajcie. I w ogóle do tego RPG Makera ja mam to, ale mi i stworzyłem już grę, ale mi nie chce działać. Może kiedy, jeżeli wam się spodoba ta seria, to może będzie ich więcej. Może być. Dobra. U dołu ekranu masz punkt umieszczony do rozstania. Siła zwiększa. Magia. Co tam Eskel przed nami chowa?
O mój Boże. My wypiliśmy spirytus, dobra. No trzeźwiejmy. To jest ten eskal. I teraz tak. To ładnie tak wygląda i słuchajcie. Tak, to jest mój inny zapis. Mam na razie pierwszy poziom. No to. Vesemir pragnie mojego bimbru. Stary pierdziel znalazł moje zapasy. Dobra, dam ci go, ale nie za darmo. Zagrajmy o niej w kości. Akurat zapomniałem wziąć mojego miliona orenów. Znów spłukany. Pożyczę ci 10 orenów. 3. I teraz tak, będę próbował z nim wygrać. Dobra. Dobra. <laughs> Dobra. 2. No, co on ma te 4 cały czas? Chodź chwila. Okej, jestem. A. Moja mama już mi nie gadała do świata, co ja robię. 2, 3. Dobra. Było 5. Wreszcie. Wreszcie. 5. Dobra, teraz musimy pograć ze Skelem. Hazard. Tego było mi trzeba, okej. Teraz. A jedno takie kurna zapasów. Vesemir. I głównie ten RPG Maker, którego ja mam, to jest RPG Maker z grafiką Margonem. <laughs> Jak ekwipunek. Broń. To trzeba otworzyć. To zapiszę. My idziemy. I teraz zobaczycie, na czym polega ta walka. Gra, przyszedłem poćwiczyć walkę. Lambert. Tak. On będzie głównie się bronił. I my walniemy. I tu ładnie nawet wygląda, wam powiem. Ten.
Dobra, 2, 3, 4. 4 ruchy są potrzebne. Expa. O, możemy się rozdać. Odejmiemy sobie od inteligencji, albo nie, inteligencja też ważna, od cwaniactwa i walniemy w siłę. Poszło. Akceptuję. Dobrze, a teraz walczymy na poważnie. No dobra. Ach. Teraz używamy takie, mamy Igni i Axe. Dobra, my użyjemy Igni. Igni to jest po prostu taki fireball z dupy wzięty. Lambert. Dobra, pokonaliśmy go. Dobra, i teraz widzowie Simira. To taki odcinek wstępniakowy i w opisie filmu walnę to, gdzie można ściągnąć tą grę. Jeżeli się komuś spodoba. Proszę, proszę bardzo. Się zapisałem. Proszę, dobra. I no tak. Dziękuję za oglądanie. Nara.